Jeśli chodzi o nasz czas pracy, to dzieli się on na czas stricte spędzony na pokładzie samolotu w powietrzu, a także ten spędzony jeszcze na ziemi. Załoga pokładowa melduje się około godziny przed lotem, gdzie razem udaje się na pokład samolotu, przygotowując go na przyjęcie pasażerów. Sprawdzamy wtedy wszystkie kwestie bezpieczeństwa, kwestie cateringu, tak aby wszystko było gotowe na przyjęcie naszych pasażerów na pokład. Po wylądowaniu załoga spędza jeszcze około czterdziestu pięciu minut w samolocie, gdzie sprawdzamy, czy nic nie zostało pozostawionego przez pasażerów. Zabezpieczamy wózki cateringowe i opuszczamy samolot. Łącznie nasz czas pracy, ten spędzony na ziemi, a także w powietrzu, wynosi około stu pięćdziesięciu godzin w miesiącu. Jest to też uwarunkowane danym miesiącem, ponieważ w sezonie letnim, gdzie tych lotów jest więcej, nasz czas pracy adekwatnie się wydłuża.